Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Pierwszy odcinek na tym kanale i nie mogło być inaczej, jak tylko zrobić konkursik i do wygrania są mityczne pety e, z Roblox Pet Simulator X. Co wystarczy, co zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursiku? Zostawić lajka, subskrybować ten kanał i w komentarzu napisać dla dlaczego zdecydowaliście się wbić tutaj na mój kanał, na drugi Roblox dwa. I teraz tak, napiszcie też y, chcę Mythicala i to wystarczy, żebyście wzięli udział w konkursie. Do wygrania jest jeden mityczny pet oraz nagrody pocieszenia w postaci jakichś legend lub innych mocnych petów. To już tam za, w zależności. Natomiast słuchajcie, e, postanowiłem otworzyć ten kanalik, e, ponieważ będę chciał nagrywać dużo e, odcinków z Robloxa. Mam dla was naprawdę przygotowane wiele trybów z Robloxa, o których pewnie nie słyszeliście, a kiedyś mogą być popularne, więc warto grać wcześniej. Będzie tu dużo shortów, bo chciałbym tych shortsów robić e, bardzo dużo, więc moi drodzy, nie pozostaje nic innego, jak tylko wziąć udział w konkursie i subskrybować.